Witam wszystkim serdecznie. Jestem Dawid, nazywam się... Aha, nieważne. <laughs> Też bardzo dziękuję za oglądanie oraz łapy w górę. Wielka brawa, to piękna. Uuu, super. Oczywiście kupiłem, byłem na, na tym film. Dzisiaj oglądamy, ja oglądam trailer film jakiś fajnego. Mogło być horror, albo komedia, albo mini historycznego też mogło być. To kupiłem bilety. Zaliczony w kino. Także pod tytułem Chyba se zobaczysz, nie? Drukowałem pięć, bo nie ma takiego obrazki. Naznaczony czerwone drzwi. Byłem kino i szukałem reakcja. Także coś strasznego. Tyle razy przepraszam. Jezu, Jezu Maria. O kurde, bele. Zawał czytałem, że coś pięknego film, ale Dobra. Na tym byłem zaliczony kina. Więc ostatnio byłem na kino. Szybciej wisiczki ty. To teraz rzucam do włosy. Oczywiście będziemy nagrywać na tym kino. Bo ja widziałem jakieś pomysły Ameryka pierało ponad dużo dokumenty. Paragon też bardzo ważne. Zaliczony w kino. I też zaliczone. Naprawdę super. Wszystko oglądałem w kinach. Dobra. To co? Rozpoczynamy, oglądamy. Aha. Jeszcze jedno. Zapomniałem. Najważniejsze powiedzieć. Na moje, na Instagramie Dawidadb. Jeśli chcecie, to obserwuj mojego. Zapraszam to serdecznie. Dobra. I rozpoczynamy oglądamy. Daj ja oglądam. Naznaczony czerwone drzwi. Ciekawe co będzie się, bo ja już byłem w kinie, ale ja tego nie czytam na YouTube. Także przepraszam was. Chyba nie chcę kosi. E, czemu nie się nagrywa? No nie, to jest awaria. No tak. Awaria jest, no niestety. Znowu łaszymy. Przepraszam was. Aha. Aha, okej, okej, okej. Dobra, usuwam. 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 To. Dobra, super. Dobra robota. No co? Lecimy. Oglądamy sobie ze sobą.
Are you ready?
Jesteście gotowi?
We're ready to forget the further, once and for all.
Uuu, sześć lat temu.
My brain just been foggy past few years. All I ever wanted was to be a good dad. Dalton.
Uuu.
Renee.
Jezu.
Oh shit, tylko słyszę.
Did you ever try and get help? I'm just trying to push through.
Why don't you drive Dalton to college? You still have a few weeks before your students show up, right? Just an idea to reconnect. I know it's been tough with you too.
The balance of light and dark is what we're after.
You're in the art school, I take it?
Yeah. You go here too?
Yes.
Draw an experience that defines you.
When I was ten, I was in a coma. But I don't even remember being sick.
Sink deep into your memory and let's see what light can find.
Na tym przestraszyłem.
I'm seeing crazy stuff. I think these drawings could be clues from my past.
There's so much you don't know, and I was too scared to tell you the truth.
Our family has been keeping secrets. They suppressed our memories, but I can still feel something following us. There's only one way to find out.
Najstraszniejszy roślinny.
I feel like I'm getting closer to something. Or something's getting closer to me.
When you awaken the dead, the further you travel, the riskier your journey will become.
Oh shit. Przecież naprawdę super film. Cztery razy przestraszył. Jejku Maria. Ten on rysunek. Co tam strasznego. Powiem się, na tym nie byłem w kina. Mój, mój przyjaciel mówi, że nie oglądałeś sobie wszystkiego. Nie wiem o co to jest. Naznaczony pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Czwarta sesja nie oglądałem w kina, ale będziemy oglądać i będziemy szukać litery. Także całkiem, całkiem super film.
Ale ja, moje ulubiony autor Patrick Wilson. Ten film się ja widać. To ja oglądam, bo to ja naprawdę uwielbiam autor. Też e, super film, ale nie mogę to mówić. Przestraszyłem się w kinach. Warto iść. <laughs> Tylko nie bój się. Widziałem cztery osoby szyszanki najmłodsze. Cztery razy szyszanki przychodzą na dole i posła wyjście. To znaczy chyba się boję, ale powinny pitać osiemnaście lat. Powinny być. Na mnie było super film. Oceniam siedem, pięć, szyjątki taszce. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało się film. To takie razem prosimy zostać łapy w górę i komentarz i mogą być subik trasie. Także zapraszamy do oglądania. Cześć. Tylko nie bój się. Nie boję się ciemności.